Witam. W dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić Wam szablozębnego krewniaka torbaczy, który zamieszkiwał tereny Ameryki Południowej około 3 miliony lat temu. Jeśli chcesz wesprzeć moją twórczość lub po prostu być na bieżąco, zostaw suba i dzwoneczek, a mi zrobi się milej. Zapraszam. Około 3 miliony lat temu w późnym Pliocenie na terenach dzisiejszej Ameryki Południowej żył bohater dzisiejszego odcinka, Thylacosmilus. Na pierwszy rzut oka wygląda jak jakiś bliski krewniak bardziej znanych tygrysów szablozębnych, tylko taki, co uciekł z domu Kai Godek. Jednak pozory mylą, albowiem tygrysy szablozębne należały do ssaków łożyskowych, zresztą tak jak my. A bohater dzisiejszego materiału należał zaś do wymarłego rzędu Sparassodonta, czyli siostrzanego dla torbaczy z rzędu ssaków niższych. Skoro ich ostatni wspólny krewny był jakimś szczuropodobnym zwierzęciem biegającym między nogami dinozaurów miliony lat wcześniej, to dlaczego są do siebie takie podobne? Otóż doszło do konwergencji. Konwergencja to proces biologiczny polegający na tym, że u różnych organizmów niespokrewnionych ze sobą w toku ewolucji pojawiają się bardzo podobne do siebie cechy, najczęściej spowodowane przez życie w bardzo podobnych lub tych samych środowiskach. Przykładem może być delfin, który przez życie w morzach i oceanach bardziej przypomina rybę niż ssaka parzystokopytnego, do którego należy. Tych przykładów jest oczywiście więcej. Jeże i kolczatki australijskie, pingwiny i alki, płazy beznogie i węże, mrówki i termity, róże i kaktusy. Można tak wymieniać w nieskończoność. Thylacosmilus łączy z takim smilodonem nieco koci wygląd oraz te dwa charakterystyczne wystające kły. Jak już mówiłem wcześniej, bohater dzisiejszego materiału nie jest w ogóle spokrewniony z kotowatymi, a jego kły rosły całe życie, gdy u machairodontów, czyli tygrysów szablozębnych, do osiągnięcia pełnej dojrzałości. Patrząc na czaszkę Thylacosmilusa, nie sposób nie zauważyć tych charakterystycznych pochewek na swoje szablaste zęby, umiejscowionych na żuchwie drapieżnika. Prawdopodobnie służyły one do ochrony kłów przed ścieraniem i złamaniem oraz umożliwiały zwierzęciu pełne zamknięcie szczęk. Thylacosmilus za życia osiągał około 1,5 metra długości przy wadze między 80 a 120 kg. Jego szczątki znajdowane są najczęściej na terenach Argentyny, a przyczyna jego wymarcia nie jest do końca jasna. Początkowo sądzono, że wymarły przez konkurencję ze strony machairodonów, Jednak badania paleontologiczne wskazują, że tygrysy szablozębne w Ameryce Południowej pojawiły się dopiero jakieś 1,5 miliona lat po wyginięciu Thylacosmilusa. Dziś przypuszcza się, że to przez zmiany klimatyczne i spadek różnorodności zwierząt będącym potencjalnym obiadem dla bohatera dzisiejszego materiału. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij dać lajka i suba. To bardzo wspiera moją twórczość. Na dziś to wszystko. Hej!